Betard Indywidualne Mistrzostwa Polski Juniorów, kategoria chłopców do lat 15. Mecz finałowy. Wojciech Iwan serwuje. Szymon Lohmann odbiera. Best of 5 games. 0-0. Handout 1-0. 2-0. Otap.
Wąż.
3-0.
On nie odbił od podłogi? Ten wielki łeb mi, ten wielki łeb mi.
4-0. Handout 1-4. 2-4.
Zapraszam panów w kategorii BU13 do rozdania nagród. Za niecałe 10 minut ceremonię medalową kategorii BU13.
3-4. 3-4. Po 4. 5-4.
Witamy ponownie we Wrocławiu, przy mikrofonie Adrian Fulneczek. Zapraszamy na mecz finałowy kategorii BU15.
Jest lepiej. 5-4.
Na korcie szklanym Szymon Lohmann z Warszawy, reprezentant Legii, a jego rywalem jest Wojtek Iwan, Squash Stacja Bolesławiec.
Handout po 5. Jest lepiej. Po 5.
Wojtek Iwan no, musiał się napracować, żeby wejść do tego finału. Wygrał 3-2 z Tymonem Pawlukiem. Z kolei Szymon Lohmann w meczu, który oglądaliśmy tutaj na żywo na szklanym korcie wcześniej, pokonał łatwiej na pewno 3-0 Mateusza Ptaszka.
Hand out 6-5. Piłka była dobra. 7-5.
No i wciąż w całym tym turnieju gracz w zielonej koszulce nie stracił jeszcze ani jednego seta.
Down, dziękuję. Hand out 6-7.
Lohmann i Iwan to dwóch najwyżej rozstawionych graczy w tej kategorii,
Let up, dziękuję. Po 7.
którzy nie zawiedli oczekiwań i dotarli do finału.
Hand out 8-7. 9-7. Jest let. 9-7.
Powtarzamy tę akcję, bo w zasięgu rakiety Lohmanna znalazł się Iwan. Oczywiście w takich niebezpiecznych momentach wskazane jest, żeby przerwać grę, pozwolić zadecydować sędziemu, czy to przeszkadzanie było totalnie nieumożliwiające odbicie, czy tylko trochę.
10-7, game ball. Down.
Teraz niezadowolony Iwan, była okazja, spróbował zaatakować, ale za nisko i w związku z tym Szymon Lohmann obejmuje prowadzenie w tym finale.
11-7, game to Lohmann. Lohmann prowadzi 1-0.
Jest 1-0.
15 sekund. Szymon Lohmann prowadzi 1-0. 0-0. 1-0.
No i ładnie przytrzymana piłka, a potem zmyłka, żeby rozpocząć tego drugiego seta finału kategorii do lat 15.
2-0.
Przed tym spotkaniem widzieliśmy, jak swoje Mistrzostwo Polski wygrywał Mateusz Lohmann, czyli młodszy brat Szymona. Niesamowicie utalentowane squashowo rodzeństwo. Lohmann Szymon ma lat 14, Mateusz 12. No i już w tym bardzo młodym wieku bardzo wysokie miejsce w rankingu Open, w rankingu seniorskim polskiego squasha zajmuje Szymon Lohmann.
3-0.
Jest 23. w tym momencie rakietą w Polsce.
4-0.
Myślę, że on te mistrzostwa traktuje jako takie przetarcie przed mistrzostwami seniorskimi, gdzie będzie być może próbował sprawić jakąś niespodziankę.
Out 5-0.
Teraz świetny, mocny drive, czyli zagranie po linii wzdłuż ściany bocznej.
6-0.
Lohmannowi zdarzało się już w tym sezonie wygrywać z zawodnikami nawet z top 10 polskiego squasha.
No tap. 7-0.
Teraz sędzia Marcin Żak przerwał akcję, uznając, że piłka już nie odbiła się z niku.
Stroke to Lohmann 8-0.
Stroke do Lohmanna, no nie odsunął się w porę Wojtek Iwan. Chociaż no, wydaje mi się, że trochę spóźniony był Lohmann, no, ale taka była decyzja sędziego i wciąż bez pierwszego punktu w tym secie jest Wojtek Iwan.
9-0.
Na szans, żeby ten pierwszy punkt zdobyć, będzie coraz mniej.
10-0 game ball.
To już jest ostatnia z nich. 10-0 dla Szymona Lohmanna. Świetna, długa piłka.
11-0 game to Lohmann. Lohmann prowadzi 2-0.
11-0 i Szymon Lohmann prowadzi w tym meczu 2-0.
Tylko przypomnę, że ceremonia darowania każdej kategorii odbędzie się od razu po zakończeniu finału i meczu o trzecie miejsce.
Tak. Tak. Tak.
Więc od razu możecie panie i panowie wchodzić tutaj do nas do recepcji, gdzie na was poczekamy. Jak się skończy finał i mecz o trzecie miejsce.
Mateusz Lohmann, Szymon Lohmann prowadzi 2-0. 0-0. 1-0.
Mikołaj Sołtysiak i Mikołaj Dunka, zapraszam do recepcji.
2-0.
To znamy nagród.
3-0. 4-0. 5-0.
Trzeci set finału Mistrzostw Polski do lat 15. Szymon Lohmann jak na razie zdecydowanie lepszym zawodnikiem.
6-0.
W poprzednim secie wygrana 11-0. No a teraz też już jest tak naprawdę w połowie drogi do powtórzenia tego wyczynu. Ale walczy Iwan.
7-0. Lewa strona.
7-0.
No nie jest łatwo, tak jak mówiłem wcześniej. Szymon Lohmann to już zawodnik grający na poziomie najlepszej dziesiątki w naszym kraju, a nie tylko w swojej kategorii wiekowej. Gracz, który często występuje też w turniejach międzynarodowych, juniorskich.
8-0.
Zresztą podobnie jak Wojtek Iwan. Teraz łatwo trochę już odpuścił chyba Wojtek.
9-0. 10-0 Championship ball.
A Szymon Lohmann może za chwilę obronić swój tytuł mistrza Polski do lat 15 i to w bardzo, bardzo przekonującym stylu.
Down. Hand out 1-10 Championship ball.
No, zabrakło trochę. Uśmiechnął się tylko jego trener Mark Lopez siedzący w pierwszym rzędzie. Mogły być dwa sety wygrane do zera. Ale 11-1 to też tak
11-1 mecz Szymon Lohmann 3-0, 11-7, 11-0, 11-1.
mocny statement win. 3-0 Szymon Lohmann wygrywa ten finał. Broni swój tytuł mistrza Polski do lat 15.